Jakie są proporcje kobiet do mężczyzn?
Teraz? Myślę, że to jest pół na pół. Każdemu się wydaje, że to jest praca stricte na budowie, a nie do końca tak jest. Było bardzo dużo miejsc. Brali wszystkich jak popadli.
Miłego słuchania, zapraszam. Życie na Polibudzie. Budownictwo, czyli jeden z najstarszych kierunków na Politechnice Krakowskiej. Jak to zdać? Na to pytanie odpowie nam Karolina Toboła, która już zdała budownictwo, jest absolwentką Politechniki Krakowskiej.
Cześć.
Karolina, zacznijmy może od tego, o co chodzi w studiach budownictwo. To nie jest sama budowa. Co, co tam się robi? Co po tym się robi? W ogóle o co z tym chodzi?
No, co się robi na studiach? No na studiach się robi różne rzeczy, a po studiach, no każdemu się wydaje, że to jest praca stricte na budowie, a nie do końca tak jest, bo jest bardzo wiele aspektów pracy w, po tych studiach. Można siedzieć w biurze projektowym, można projektować budynki, można siedzieć w kosztorysach, wyceniać budynki. Można, hmm, można być na budowie, ale być też nie stricte człowiekiem chodzącym na budowie, a na pewno już nie człowiekiem dźwigającym ciężary na budowie, bo raczej pracujemy jako nadzór budowy niż fizyczni pracownicy. Ale można też pracować na budowie w, w biurze, przy budowie, czyli kontraktować dane rzeczy. Wbrew pozorom temat jest bardzo szeroki, jest dużo możliwości. Co komu się podoba.
To brzmi bardzo technicznie. I pytanie brzmi, czy osoby po takich właśnie kierunkach bardziej na przykład humanistycznych, medycznych, yy, byłyby w stanie sobie poradzić yy, na budownictwie?
Znam ludzi któ- z mojego roku, którzy kończyli biolchem w liceum i skończyli też studia budowlane. Nie wiem, na ile humaniści chcieliby na takie studia pójść, yy, ale no, tak naprawdę myślę, że no, na początku matematyka, fizyka, takie rozszerzenia no, nie są zbyt proste, wiadomo, ale jeżeli ktoś był na humanie nie ze względu na to, że nienawidzi matematyki, tylko że ze względu na fakt, że bardziej jednak ciągnęło go do tych y, kierunków humanistycznych, no to by sobie poradził. No ale jeżeli nienawidzisz matematyki, to nie jest to miejsce, w którym chcesz być.
To może być ciężko. W ogóle ja już słyszałem dużo legend, yy, jako też student Politechniki Krakowskiej, o tym budownictwie, jakie to jest obciążające i że to są ciężkie studia. Jak jest?
Studia są wymagające, to na pewno. Jest dużo projektów. To nie są studia typu żyję sobie przez pół roku życiem studenckim, a potem na sesję się uczę, bo takie studia też są i nie tylko na Politechnice, też na innych uczelniach. Tutaj trzeba jednak te projekty robić na bieżąco, bo chyba to jest taka kwestia, trzeba po prostu być na bieżąco. Jeżeli jest się na bieżąco, konsultuje się te projekty, to raczej się zdaje, wiadomo, są drugie i trzecie terminy zawsze.
Powiedziałaś tutaj głównie o tych projektach. E, czyli te studia są bardziej praktyczne czy teoretyczne?
Ciężko powiedzieć, bo są takie i takie. Jest część teoretyczna, nawet do przedmiotu budownictwo ogólne zawsze jest dużo teorii. Idzie się na egzamin, pisze się teoretycznie, nie wiem, o rodzajach pustaków. E, takich rzeczy też, ale w, tej, w tych studiach też jest część praktyczna, czyli nie wiem, zaprojektuj mi e, konstrukcję takiego budynku, e, zrób, zaprojektuj hydroizolację danego budynku, nie wiem, dach stalowy, różne takie rzeczy, no stricte, no jakby potem budujemy budynki, jakby nie patrząc, albo je projektujemy, więc jest dużo projektowania.
Czyli ta praktyka gdzieś tam przewija się cały czas. W trakcie studiów y, odbywaliście jakieś praktyki w ramach studiów, prawda?
Tak, w ramach studiów, z tego co pamiętam, nie wiem, czy teraz to się zmieniło, ale u mnie to było miesiąc po drugim roku studiów i miesiąc po trzecim roku studiów. Te praktyki odbywaliśmy normalnie w firmach budowlanych. Nie były to żadne praktyki na uczelni, jak to się czasem zdarza, tylko sami szukaliśmy sobie, jak, jak sobie nie znaleźliśmy, to też uczelnia nam pomagała, ale sami decydowaliśmy i pytaliśmy firmy, czy możemy odbyć te praktyki. I tam widzieliśmy faktyczną budowę, czy też biuro, bo to, że tak powiem, można było się zdecydować i na biuro projektowe, i na stricte biuro budowy, więc widzieliśmy od praktycznej strony to, w czym możemy potem pracować.
Czyli gdzieś już na tych studiach y, mogliście zacząć wdrażać się do firmy tak naprawdę.
No tak, no ja sama jestem osobą, która od trzeciego roku studiów pracuje cały czas już w budowlance, więc no można, można to też połączyć. Nie, nie ukrywam, że pewnie nie jest łatwo. Mi to trochę też COVID ułatwił, to przejście na studia zdalne trochę w tym czasie, ale tak no od trzeciego roku studiów, więc już od trzech lat pracuję na budowie.
Pracę znalazłaś sobie sama, tak?
Tak.
To jest ta sama praca, co byłaś na praktykach, czy to jest inna firma?
Nie, to jest inna firma, chociaż potem byłam na stażu w firmie, w której, którą znalazłam poprzez targi pracy na Politechnice, więc
I właśnie o to, o to chciałem się zapytać, czy w jakiś sposób gdzieś ta Politechnika wypchała studentów do firm?
trochę tak jest, bo też dużo firm chce się y, pokazywać u nas na uczelni. Y, w niektórych katedrach są bardzo często organizowane y, spotkania z firmami. Oni proponują praktyki, proponują pracę y, młodym studentom. Y, też są targi pracy, gdzie faktycznie te firmy się prezentują. Czasem też się zdarza, że po prostu jakiś prowadzący ma znajomego w jakiejś firmie, wiadomo, i wyśle po prostu ofertę pracy gdzieś nawet na grupę na której wykłada jakiegoś Teamsa i mówi, jak jesteście zainteresowani, wysyłajcie C V. Dużo się zdarza takich, yy, takich propozycji.
I teraz w firmach już zakładam, że nie zajmuje się generalnie budownictwem, tylko jakąś jego dziedziną. I odnośnie tych dziedzin chciałem się zapytać, czy same studia to jest po prostu budownictwo, czy są jakieś specjalizacje?
No, zaczynamy studia idąc na budownictwo ogólne, tak naprawdę na trzecim roku przy wyborze tematu pracy inżynierskiej i trochę się decydujemy na to, w którą stronę chcemy iść, wybieramy katedrę. I wtedy faktycznie trochę nas to, dostajemy dodatkowe przedmioty, które nas trochę kierunkują. Na przykład możemy iść w stronę konstrukcji stricte, możemy iść w stronę technologii i organizacji budowy, czyli takiej stricte pracy na budowie. Możemy też iść, nie wiem, na przykład na mosty, koleje. Jest trochę tych opcji i idąc potem już na drugi stopień studiów, na magisterkę, wtedy od razu wybieramy sobie specjalizację w sensie katedry. Oczywiście te przedmioty ogólne też są i mają je wszyscy, ale są też właśnie dużo przedmiotów stricte z danej katedry, czyli na przykład mostowcy nie będą się uczyć o tym, jak organizować budowę. Ci, co pójdą sobie na przykład teraz od paru lat już jest na drugim stopniu B I M, no to oni też nie będą siedzieć, nie będą stricte uczyć się, nie wiem, o mechanice budowli w jakimś tam rozbudowanym aspekcie.
Jak dużo czasu, mniej więcej tak w skali dnia, powiedzmy miesiąca, zajmuje nauka na studiach? Czy da się to w ogóle połączyć z życiem prywatnym? Bo tego jest dużo, z tego co słyszę. Dużo, dużo specjalizacji, dużo jakichś tam przedmiotów, dużo wszystkiego. Czy da się to łączyć?
Znaczy na pewno da się łączyć, jakby kwestia organizacji wszystko myślę. Ja na studiach, tak jak mówiłam, pracowałam, na studiach byłam też w samorządzie, na studiach robiłam dodatkowo, znam osoby też, ja robiłam studium pedagogiczne, znam osoby, które w tym samym momencie studiowały na innej uczelni inne kierunki, więc da się. Wydaje mi się, że wszystko można jakoś połączyć, tylko to naprawdę jest kwestia organizacji. Siatka godzin jest jaka jest, tych godzin jest dużo, ale myślę, że porównywalnie też do innych kierunków na Politechnice. Kwestia potem nauki, faktycznie projekty się raczej robi samodzielnie i nie można, że tak powiem, przyjść, oddać jeden projekt na koniec semestru, tylko trzeba być na bieżąco i na bieżąco go konsultować. Więc no, wszystko jest kwestią organizacji i ja też zawsze mówię, że dobrej współpracy z innymi ludźmi, bo mimo wszystko ja chyba tych studiów sama bym nie skończyła. Trzeba mieć dobrą ekipę, przynajmniej tak mi się wydaje. Może, może są jakieś Zosie, Samosie, które potrafią wszystko zrobić same, ale z dobrą ekipą, z wymianą notatek, materiałów, części projektów, tłumaczeniem sobie nawzajem jakichś części, bo to przecież jak projekt jest rozbudowany, trzeba zaprojektować całą konstrukcję budynku, to ktoś może sobie ogarnąć, że tak powiem, jedną część, wytłumaczyć to wszystkim innym, druga osoba w tym czasie, że tak powiem, myśli nad drugą częścią i tak to leci. I ja to tak widzę i ja miałam grupę osób, z którymi faktycznie robiliśmy wszystko, nawet opracowanie pytań, materiałów do egzaminów. To naprawdę był y, złożony proces, bardzo zorganizowany. <laughs>
Właśnie przed chwilą fajnie powiedziałaś o tym harmonogramie, że jest jaki jest i w sumie sama struktura i, i godziny, w jakich studiujemy, są bardzo ważne, też mi się wydaje, przy organizacji tego czasu. Na ile student ma wpływ na to, jak ustali sobie godziny?
Na budownictwie jest to według mnie trochę ciężkie, bo jest nas bardzo dużo. Nie wiem, jak jest teraz. Jak ja zaczynałam studia, to było nas dziesięć grup, to było około czterysta osób na samym budownictwie.
Ile skończyło?
Oj, <laughs> ciężko stwierdzić. Myślę, że połowa. <laughs> Myślę, że połowa. Dużo osób odpada w pierwszym semestrze. Bardzo dużo osób odpada w pierwszym semestrze. Według mnie yy, wstrzymuje ich trochę właśnie matematyka, taka fizyka i oni czują, że jest to trochę za dużo, ale tak naprawdę jak się już przebrnie te pierwsze, pierwszy i drugi semestr, który jest bardziej stricte jednak teoretyczny, to się zaczyna takie stricte budownictwo i potem już według mnie coraz mniej tych osób odpada. Albo nawet jak czegoś tam nie zdadzą, to wiadomo, że zawsze można zrobić jakąś poprawkę czy, czy coś w tym stylu.
Teraz powiedziałaś o tym, że gdzieś tam dopiero po tym pierwszym roku zaczyna się to budownictwo. Mogłabyś podać przykładowe przedmioty?
Nie wiem, jaka siatka godzin jest teraz, bo wiem, że tam się dużo rzeczy pozmieniało, jednak ja już rok temu skończyłam y, te studia i, i, i minęło trochę lat od tego początku. Pierwszym takim u nas przynajmniej takim spotkaniem z budownictwem był przedmiot budownictwo ogólne. Faktycznie on się zaczynał na drugim semestrze i też trwał chyba dwa semestry i to było takie pierwsze, pierwszy przedmiot, gdzie trzeba było samemu zaprojektować, znaczy samemu, oczywiście, że etapowo i z konsultacjami, budynek jednorodzinny. Taki z piwnicą, tam dwa piętra, także mógłbyś taki kupić na sobie, jakbyś sobie chciał wybudować taki dom. To myślę, że to było takie pierwsze spotkanie z budownictwem. Potem na tam chyba trzecim roku tak naprawdę y, zaczynają być przedmioty konstrukcyjne i pojawiają się konstrukcje żelbetowe, konstrukcje stalowe, konstrukcje mostowe. I to są już takie przedmioty stricte, które myślę, że przydają się w pracy potem na co dzień, jeśli się faktycznie idzie na budowę. No, potrafi człowiek czytać rysunki, wie, jak to jest zaprojektowane, bo tak naprawdę człowiek, który już na budowie pracuje, a nie w biurze projektowym, no to dostaje gotowy rysunek i teoretycznie nie powinien się zastanawiać, ale czasem coś jest źle zrobione i przynajmniej człowiek sobie zdaje sprawę z tego, jak to jest zaprojektowane, jak to powinno wyglądać. Wiadomo, no jak się idzie do biura projektowego, no to już całkiem inaczej. Wydaje mi się, że nie wiem, nie pracowałam nigdy w biurze projektowym, ale wydaje mi się, że, że trochę łatwiej po takich przedmiotach.
W ogóle jak wygląda ten rynek? Czy jest on przesycony? Jest dużo chętnych do, do tej branży? Czy może jest jakiś deficyt?
To zawsze zależy od okresu. Tak mi się wydaje i też lokalizacji, gdzie się chce pracować. Wiadomo, że jakieś małe miasteczka, wioski, no nie ukrywajmy, raczej nie buduje się tam bloków, hal sportowych, wszystkiego. No raczej ten jest ciężko. W Krakowie obecnie wydaje mi się, że idzie to w dobrą stronę. Był chwilowy przestój. Zawsze się zdarzają takie lata, tu gorzej, tu lepiej. Jak ja zaczynałam y, się gdzieś tam pierwszy raz rekrutować, y, to było bardzo dużo miejsc. Brali wszystkich jak popadnie. Wszystkich potrzebowali, takich ludzi, tak naprawdę studentów do biegania po budowach. No naprawdę y, bardzo dużo osób wtedy, co ja zaczynałam, y, też zaczynali pracę i nie było człowieka, który sobie nie potrafił znaleźć tej pracy wtedy. Y, no, jakby budownictwo też jest na tyle rozbudowane, że można pracować tak naprawdę w każdym miejscu w kraju. Jest dużo, no, zależy jak to, kto, komu się życie poukłada, można pracować w delegacji, można pracować za granicą. E, nie wiem, mostowcy raczej nie mają takiej możliwości, że zawsze będą pracować w Krakowie, no bo ile się tych mostów buduje i na jakim czasie, no to jest, trzeba sobie też zdawać sprawę, że niektóre, niektóre rodzaje tej pracy są związane zawsze z delegacją.
Jeszcze chciałem zapytać o dodatkowe aktywności na studiach. W sensie chodzi mi o to, czy student może się rozwijać w tym budownictwie w innych jakichś sferach, na przykład czy są organizowane jakieś konferencje, jak to wygląda z kołami naukowymi.
Konferencji jest bardzo dużo, często organizowanych przez naszych wykładowców. Często organizowane są spotkania z firmami w ramach zajęć nawet. No, szczególnie dla tych wyższych roczników, tak wiadomo, że student pierwszego roku raczej nie jest zainteresowany pracą, bo raczej nie ma na tyle doświadczenia, chyba że wakacyjną. Ale dla wyższych roczników tak, takie spotkania, ale już nawet rekrutacja. Można też jeździć na różne konferencje, są organizowane wyjazdy przez Wydział Inżynierii Lądowej. Kiedyś nawet byłam na jakiejś konferencji B I M-u w Warszawie w związku z tym. Jest się jak rozwijać, ale i tak mi się zawsze wydaje, że, że najbardziej to człowiek się rozwinie w tej pracy, więc jeżeli tylko jest opcja złapać jakąś pracę na wakacje, czy nie na wakacje, to chyba najlepiej tak poznać ten rynek.
Jakie są proporcje kobiet do mężczyzn na studiach budownictwa?
Teraz?
Myślę, że to jest pół na pół. Kiedyś faktycznie e, się mówiło, że w budownictwie to tylko mężczyźni pracują e, i studiują, ale teraz faktycznie wydaje mi się, że no może nie pół na pół, ale czterdzieści procent kobiet, sześćdziesiąt procent mężczyzn. Na budowach też to się zmienia, w biurach budowy. Kiedyś faktycznie jak zaczynałam, byłam na pierwszym stażu, byłam jedyną dziewczyną i było ze mną siedmiu facetów. Teraz pracuję e, na budowie i mam dziewczyn cztery i facetów też jest czwórka.
Czyli to się zbalansowało.
Tak.
Karolina, bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja też dziękuję.
Ja się nazywam Bartek Szczygieł i do zobaczenia w następnym podcaście.